Cześć! Zapraszam Cię na wieczorną relaksację, którą możesz wykonać w łóżku tuż przed snem. Ta relaksacja pomoże Ci uspokoić ciało i układ nerwowy, dzięki czemu dużo łatwiej będzie Ci zasnąć, a Twój sen będzie bardziej jakościowy i regenerujący. Jeśli masz taką opcję, to polecam założyć słuchawki, aby odciąć się od wszelkich dźwięków, które występują wokół Ciebie. Połóż się na łóżku lub na podłodze w siawasanie. Ważne jest, aby było Ci wygodnie i aby Twoje ciało było położone prosto. Jeśli czujesz jakieś napięcie w okolicy odcinka lędźwiowego, możesz podłożyć poduszkę pod kolana. Ułóż się tak, aby nic Ci nie przeszkadzało. Jeśli jest Ci chłodno, możesz przykryć się kocem. Zamknij oczy i poczuj całe swoje ciało. Daj sobie chwilę, aby upewnić się, że Twoje ułożenie ciała nie generuje zbędnych napięć i dyskomfortu. Jeśli cokolwiek sprawi, że poczujesz się jeszcze bardziej komfortowo, to to zrób. Wszystko to, co się dziś wydarzyło, pozostaw za sobą. Skup się tylko na sobie, na swoim ciele i odczuciach z niego płynących. Zwróć uwagę na swój oddech. Poczuj, jak Twoje ciało porusza się z każdym wdechem i wydechem. Weź teraz spokojny, długi, głęboki wdech przez nos i jeszcze wolniejszy wydech przez usta. Zrób kilka takich oddechów. Wdech przez nos i wydech ustami. Niech każdy wydech będzie dłuższy niż wdech. Z każdym kolejnym wydechem poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia. Poczuj, jak z każdym wydechem Twoje ciało rozpływa, rozlewa się na łóżku.
Teraz zacznij oddychać tylko przez nos. Wdech przez nos i wydech również przez nos. Podczas relaksacji będziemy kierować uwagę od stóp do głowy, rozluźniając po kolei każde miejsce. Zacznij od zwrócenia uwagi na swoją lewą stopę. Weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij ją. Jeszcze jeden wdech i z wydechem poczuj, jak twoja lewa stopa się rozluźnia. Następnie przejdź uwagą nieco wyżej, na swoją lewą łydkę. Weź głęboki wdech i z wydechem puść napięcia z łydki. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak twoja lewa łydka się rozluźnia. Teraz skieruj uwagę na lewe udo. Poczuj je. Następnie weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij je. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak twoje lewe udo rozluźnia się całkowicie. Przejdź teraz uwagą na prawą stopę. Weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij ją. Wdech i z wydechem poczuj, jak twoja prawa stopa rozluźnia się jeszcze bardziej. Następnie przejdź uwagą nieco wyżej, na swoją prawą łydkę. Weź głęboki wdech i z wydechem puść napięcia z łydki. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak twoja prawa łydka się rozluźnia.
Skieruj teraz uwagę na prawe udo. Poczuj je. Następnie weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij je. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak Twoje prawe udo rozluźnia się całkowicie. Przejdź teraz uwagą na swoje pośladki. Spokojny wdech i z wydechem puść napięcia z pośladków. Jeszcze jeden wdech i z wydechem rozluźnij je. Następnie przejdź uwagą nieco wyżej, na swój brzuch. Pozwól, aby Twój brzuch poruszał się wraz z oddechem. Weź teraz głęboki wdech i z wydechem puść napięcia z brzucha. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj jeszcze bardziej, jak Twój brzuch się rozluźnia. Zwróć teraz uwagę na swój dolny kręgosłup. Poczuj rozluźnienie w tym obszarze. Weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij go jeszcze bardziej. Jeszcze jeden wdech i z wydechem poczuj, jak kręgosłup jeszcze bardziej zapada się na łóżku. Teraz uwagę skieruj na górną część kręgosłupa. Zobacz, jak czujesz się w tym miejscu. Weź głęboki wdech i z wydechem puść ciężar z tego obszaru i rozluźnij go. Jeszcze jeden wdech i z wydechem poczuj, jak twój kręgosłup jeszcze bardziej się rozluźnia. Teraz skieruj uwagę na swoją klatkę piersiową. Poczuj ją. Zobacz, co się w niej dzieje.
Następnie weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij ją. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak Twoja klatka piersiowa rozluźnia się całkowicie. Przejdź teraz uwagą na prawą dłoń. Weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij ją. Wdech i z wydechem poczuj, jak Twoja prawa dłoń rozluźnia się jeszcze bardziej. Następnie przejdź uwagą nieco wyżej, na swoje prawe przedramię. Weź głęboki wdech i z wydechem puść napięcia z tego miejsca. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak Twoje przedramię przyjemnie się rozluźnia. Teraz skieruj uwagę na prawe ramię. Poczuj je. Następnie weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij je. Jeszcze raz wdech i z wydechem rozluźnij je jeszcze bardziej. Przejdź teraz uwagą na lewą dłoń. Weź głęboki wdech i z wydechem rozluźnij ją. Wdech i z wydechem poczuj, jak Twoja lewa dłoń rozluźnia się jeszcze bardziej. Następnie przejdź uwagą na swoje lewe przedramię. Weź głęboki wdech i z wydechem puść napięcia z tego miejsca. Jeszcze raz wdech i z wydechem poczuj, jak Twoje przedramię się rozluźnia całkowicie.
Teraz skieruj uwagę na lewe ramię. Poczuj je. Następnie weź głęboki wdech i z wdechem rozluźnij je. Jeszcze raz wdech i z wdechem rozluźnij je jeszcze bardziej. Teraz przenieś uwagę na swoją twarz. Zauważ, czy czujesz gdzieś napięcia. Weź teraz głęboki wdech i z wdechem rozluźniasz całą twarz. Jeszcze raz wdech i z wdechem poczuj, jak twoja twarz staje się łagodna i spokojna. Teraz poczuj całe swoje ciało. Poczuj je od stóp do głowy. Weź spokojny, długi wdech i z wdechem rozluźnij je. Jeszcze jeden wdech i z wdechem poczuj, jak twoje ciało przyjemnie się rozluźnia. Zobacz teraz, jak się czujesz. Wczuj się w ten spokój, w to rozluźnienie, które ci teraz towarzyszy. Weź teraz ostatni głęboki wdech i spokojny, długi wydech. Dziękuję Ci bardzo i życzę Ci spokojnego, głębokiego snu.